Mówią nam, że piekło to miejsce wiecznego ognia, że tam idą ci, którzy odwrócili się od Boga. Ale nikt nie wspomina, że w samej Biblii opisy tego miejsca są sprzeczne. W księdze Izajasza jest otchłań, w objawieniu Jana jezioro ognia, w Ewangeliach Gehenna. Ale gdy sięgniemy do apokryfów, obraz piekła staje się jeszcze bardziej przerażający. W Apokalipsie Piotra Jezus sam opowiada uczniom, co widział w zaświatach. Dusze są tam przypalane żelazem, inni stoją po szyję w rzece wrzącej krwi. Ci, którzy bluźnili, mają języki wyrywane przez aniołów kary, a ci, którzy odwracali się od biednych, stoją nagi w lodowatej ciemności, słysząc krzyki innych potępionych. Ale najbardziej przerażająca jest scena z Ewangelii Nikodema. Tam pojawia się Samael, anioł śmierci, strażnik bram piekieł. Nie jest demonem, ale Bożym wykonawcą wyroków. On nie torturuje, on po prostu pilnuje, żeby nikt nigdy nie uciekł. W tradycji żydowskiej piekło, Szeol, nie było wieczne. Dusze cierpiały tam do czasu oczyszczenia. Dopiero późniejsze chrześcijaństwo zmieniło ten obraz w wieczne męki, dodając szczegóły, których nie ma w piśmie. I tu pojawia się pytanie, czy piekło jest karą, czy miejscem, które sami dla siebie tworzymy po śmierci? Najstarsze teksty sugerują, że bramy piekieł są wciąż zamknięte. Ale w Apokalipsie Jana jest mowa o czasie, gdy zostaną otwarte. I wtedy nie piekło przyjdzie do nas, ale my zostaniemy wciągnięci do niego. Więc może to nie diabeł czeka na ciebie po drugiej stronie, tylko ktoś, kto od zawsze był po stronie Boga.